Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać węzeł, który możemy wykorzystać tak naprawdę do wszystkiego, do każdej, do każdej makramy, czy takiej ściennej, czy na przykład do kwietnika, czy do czegokolwiek. I teraz tak, przekładamy sobie ten sznureczek pod spodem. Troszeczkę możemy ściągnąć. I przekładamy teraz nad tym i z drugiej strony pod spodem. Robimy taką pętelkę. I teraz nad tym sznurkiem i pod tym sznurkiem. I powtarzamy. Nad tym, pod tym. Możemy troszeczkę sobie ściągnąć, bo będzie za długie. Yy, musimy pamiętać o tym, żeby go troszeczkę naciągać, bo później już nie damy rady tego zrobić. I przekładamy znowu. Możemy sobie tak złapać, będzie nam łatwiej. I znowu pod spodem. Przekładamy tak długo, aż uznamy, że długość mamy odpowiednią. Zaciągamy. O, i robi nam się taki kłos. Zrobimy go jeszcze raz. I robimy go jeszcze raz, tylko zrobimy teraz troszeczkę dłuższy. Więc jeśli chcemy, żeby był dłuższy, po prostu bierzemy ten sznurek y, jako dłuższy i przekładamy. Najpierw od góry, później od dołu, od góry, później znowu od dołu. Musimy troszeczkę zaciągnąć, zacisnąć. I I zaciskamy. I tak wygląda nasz węzeł.